Mimo wygranej w pierwszej rundzie, jako ostatnia osoba rozstawiona w pierwszej rundzie, zmierzyłem się z osobą, która miała 0 punktów po pierwszej rundzie, czyli z młodą dziewczyną. Postawiła mi warunki, ale to nie był taki przeciwnik, jakiego się spodziewałem. Partia poszła w następujący sposób: D4, skoczek F6, C4, E6, skoczek C3 i obrona Nimzowitscha. Tutaj miałem kilka pomysłów, wybrałem to, co jednak grałem od wielu lat, czyli przejście, liczenie, że uda się przejść w regularny gambit hetmański, koniec G5. H6, no trzeba odchodzić, prawda? I teraz najczęściej spotykany ruch, jaki spotykałem, to jest G5. I tutaj często wpadałem w problemy po goniec G3, skoczek E5. Był atak na tego, ja próbowałem, prawda, wyganiać tego skoczka, różne rzeczy się działy przy buletach, przy blicach. No trzeba albo bronić hetmanem gońca, no raczej któryś z tych ruchów hetmanem jest w tej sytuacji najlepszy. Tylko ja nie lubię tego grać, bo i tak jakieś tutaj dublowanie pionków, nie pasuje mi ta pozycja, jeszcze muszę ją przećwiczyć. Jednak nie pchała z pionkami na skrzydle królewskim, gra D5, E3, skoczek C6, tego ruchu mało rozumiem. Znaczy wiadomo, nie polecam takich ruchów z racji na to, że blokują pionka C. Ja rozwijam figury dalej, skoczek F3, dalej bronię centrum gdzieś. I hetman E7, jakoś tam pamiętam tego ruchu się przestraszyłem. Więc pomyślałem chyba nad A3 w pewnym momencie. Tutaj troszkę czasu myślałem. Najpierw bicie, wybicie. Wiadomo, skoczkiem nie można odbijać, więc wybicie. Hetman B3. Tutaj gdzieś tam patrzy. Pomyślałem, wykonując ten ruch C bije D od ruchu hetman B3. Jakoś mi to tak pasowało. I G5. W końcu poszło. Ale teraz już tego ruchu G5 się nie boimy, bo to nam aż tak bardzo nie grozi. Goniec F5. No i tutaj właśnie poczułem możliwość zdobywania tego pionka, aczkolwiek ten pionek nie jest taki istotny, jak się zaraz okaże. A3.
Wybicie i ja muszę wybijać teraz. Można tego pionka bronić. W taki sposób ja bym bronił. Przeciwniczka wybrała wieża B8, a komputer mówi, że najlepszym ruchem jest tutaj w ogóle oddanie pionka i nawet po ruchu hetman E6 oddanie drugiego pionka jest równe. Lepiej nawet wybijać tym. Chociaż nie wiem, jak czarne mają tutaj kontrę. No pewnie jakieś takie ruchy, prawda? A więc przejdźmy. Przeciwniczka zdecydowała się, jak już mówiłem, wieża B8. Skoczek E5. Skoczek wybija E5 i goniec E5. Tak, na forpocztę tym skoczkiem podobno nie tak dobrze było zagrać. Ale jak to śpiewałem w piosence, że no i gram skoczkiem na intuicję bez stresu. To jest E5. I teraz zauważyłem po tej roszadzie, jeszcze pokażę jeden wariant. Proszę. Roszada tutaj to jest teoretycznie skoczek C3. To nie jest istotne, że tutaj błąd pokazałem, bo się pomyliłem. Tutaj skoczek C3 jest, tutaj skoczek C6 jest błędem, to według mnie nie powinno być błędem białego, bo tutaj się okazuje nagle, że ten biały hetman ma problemy. Nie to, że jest łapany, tylko w ogóle w następnym ruchu, co by tutaj białe nie zagrały tym hetmanem, to, bo wiadomo, że na C2 nie można, bo goniec broni przekątnej. Co by tutaj białe hetmanem teraz nie zagrały, wchodzi hetman E4 z atakiem tutaj, z atakiem tutaj, więc najlepiej się na którejś z tych pól ruszyć. Tutaj to w ogóle jest minus 4. Tak. Przykładowo. Tak jak mówiłem, tutaj ciężko sobie wyobrazić, co białe by mogły teraz grać. A i tak tutaj sytuacja nie jest kolorowa. Dalej atak. Nie dość, że tutaj jest atak, to jeszcze tutaj. I mamy niby tego pionka więcej. Skoczek E5. Wybicie, wybicie. Ja sobie pomyślałem, tutaj atakuję obrońcę. Jedynego obrońcę pionka D5. Więc oponentka gra roszadę, która nie była taka zła. Mi się w partii wydawało, że to jest błąd. A więc goniec F6, ja biję i wybijam na D5. Mam pionka więcej, ale przewaga jest tylko 0,4. Aktywniejsze figury, prawda, może coś tutaj zdziałają.
Moje figury stoją jeszcze na początkowych pozycjach. A C6 to już powoli zmierzamy ku końcowi. Zagrałem na jedyne takie pole logiczne, hetman F3. I teraz przeciwniczka miała czas na zareagowanie, bo jeśli nie reaguje w odpowiedni sposób, wchodzi kombinacja. No ale zagrała taki ruch. I teraz chwilka na pomyślenie. Kto znalazł ruch G4, to gratuluję. Przeciwniczka jeszcze, wiadomo, jest rentgen na hetmana. Goniec jest związany. Przeciwniczka zamiast oddać gońca, oddała mi całego hetmana i partia, tutaj odchodzę hetmanem, no szybko się zakończyła. Goniec atakuje tutaj i atakuje wieżę, wieża odchodzi. Ja atakuję, grożę tym zbiciem. Odbijać nie można, bo jest związanie. I partia w ten sposób się kończy. Do zobaczenia za tydzień przy następnych partiach.